Dzisiejszy odcinek będzie dość nietypowy. Pewnie już zastanawiacie się, dlaczego pokazujemy jakieś wnętrze remontowanego budynku. Jednym z wielu zainteresowań Mateusza Delinga, znanego wam jako Tank Hunter, łowca czołgów, jest również historia architektury i budownictwa. W tej kamienicy w malowniczym Pucku trwa właśnie remont, a że historia tego miejsca sięga średniowiecza, udało nam się tu znaleźć sporo ciekawych artefaktów. Będziecie, mamy nadzieję, pozytywnie zaskoczeni. To mała odskocznia od historii broni pancernej, ale zostańcie z nami, nie będziecie żałować. Dzisiejszy odcinek dedykujemy naszym patronom. Są nimi Łukasz Buczko i Patryk Pogorzelec. Dziękujemy za wsparcie. W tej puckiej kamienicy trwa remont. Najstarsze struktury budynku sięgają średniowiecza. Historia tego miejsca jest więc wyjątkowo bogata. Nie wchodzimy już dalej w szczegóły. Zobaczcie, co udało się tutaj znaleźć.
Jako że najważniejszym dla nas tematem jest historia okresu drugiej wojny światowej, związana stricte z pojazdami z tamtego czasu, chciałem Wam pokazać taką ciekawostkę. Niedawno podczas remontu kamienicy, średniowiecznej kamienicy na Puckim Rynku udało nam się odnaleźć, udało się odnaleźć, znaleźliśmy porzucone w jednym z pomieszczeń elementy po, po tamtej dokładnie stacji benzynowej. Co ciekawe, mam, mieliśmy tam do czynienia z puszkami po oryginalnym oleju z okresu międzywojennego. Tu jest olej G M G, ale co ciekawe, był też Mobil Oil, Garage Oil do górnego smarowania z polskimi napisami, tak więc ewidentnie produkcja okresu międzywojennego. Odnalazły się również świece zapłonowe, świeca Bosch, świeca Mea. Widać, że konstrukcyjnie Bosch znacznie bardziej zaawansowany. Mea to najprawdopodobniej świeca jest z pojazdów jeszcze z lat dwudziestych bądź również starszych. Oczywiście pośród nich znalazły się również takie ciekawostki dosyć nietypowe, jak chociażby puszka po produkcie Sidol. Eee, Sidol znany z nazwy granatu ręcznego produkowanego konspiracyjnie o znaczeniu wzoru R czterdzieści dwa, eee, powszechnie nazywanego Sidolówką. Eee, Kształtem przypominał oczywiście tę puszkę Gra, na, nasz granat konspiracyjny, który stosowali powstańcy warszawscy właśnie podczas najważniejszego ze zrywów. Co ciekawe, znaleźliśmy też specyfik lekarski wyprodukowany w Gotenhafen, co oznacza Gdynię, przy Adolf Hitler Strasse sto dwadzieścia dwa. Tak więc produkcja stricte wojenna. Do ciekawostek na pewno należy też butelka Baczewskiego, niestety wypita, jak również butelka Barcikowskiego z Poznania, zawierająca hematogen z arszenikiem. Ciekawostką jest również dosyć znana butelka po esencji octowej, odnajdywana w różnych to miejscach, niestety w większości bez etykiety, tak więc nie do końca można było sprawdzić, po czym ta butelka była. Tutaj widzimy dokładnie, że był to Essig Essence, czyli esencja octowa, co ciekawe produkowana w dzisiejszym polskim Szczecinie. To byłoby na tyle jakby z tych ciekawostek drugowojennych, ale że remont tej kamienicy nadal trwa, to chciałem wam pokazać naprawdę niezły rarytas, ponieważ yy, historia składa się oczywiście nie tylko z okresu drugiej wojny światowej, ale na przełomie wieków każdy odciskał w jakiś sposób swój ślad na tej historii, którą możemy dzisiaj dotykać. Oczywiście druga wojna światowa ten ślad pozostawiła bardzo duży, yy, który możemy namacalnie chwycić każdego dnia, ale również w takiej średniowiecznej kamienicy z sześciusetletnią historią można znaleźć naprawdę ciekawe rzeczy. Od cegłówki z odciskiem najprawdopodobniej kota, wyprodukowanej zapewne w osiemnastym dziewiętnastym wieku przez cegły z odciskami najprawdopodobniej sarny. Pamiętajmy, że cegły suszone były na zewnątrz, na słońcu, zanim zostały wypalone, tak więc każdy mógł odcisnąć swój ślad i swoje piętno na tym, co pozostało w tamtym okresie. Tutaj mamy również cegłę z okresu osiemnastego dziewiętnastego wieku z odciskiem najprawdopodobniej rysia, ponieważ widać, że te łapy są dosyć duże i coś zatrzymało się jakby czatując, czyhając, szykując się do skoku. Są to już cegły bardziej w wykonaniu nowoczesne, ale bardzo cie-, dużą ciekawostką jest to, że odnaleźliśmy tam również cegły z okresu średniowiecza, cegły z pacy, bardzo stare, tutaj z odciskiem jakiegoś wyjątkowo duży, dużego ptaszyska. Myślę, że mógł być to bocian albo żuraw, ponieważ te łapy są naprawdę spore i naprawdę mega rarytas, coś niespotykanego wręcz na skalę, powiedziałbym, światową. Odcisk nóżek dziecka, jakieś trzy-czteroletnie dziecko przeszło się dokładnie po tej cegle, najprawdopodobniej w okresie jeszcze średniowiecza. Dziś ten malec miałby zapewne z sześćset lat. Każdy okres, każde miejsce, każdy moment zostawiał swój ślad w historii, który my dzisiaj podczas naszych poszukiwań możemy odnaleźć.
Proces suszenia i wypalania cegieł nie był procesem łatwym i szybkim. Schnięcie cegieł na świeżym powietrzu trwało od kilku do kilkunastu dni. W tym czasie biegały tędy i zwierzęta domowe, ale także dzikie, no i oczywiście małe dzieci. Odcisk stopy trzy, może czteroletniego dziecka, ślad, który może mieć nawet pięćset lat, to dowód na to, że urwisy i powsinogi żyły także wtedy. Ciekawe, czy ojciec, stary ceglarz, się zdenerwował, a może nawet ucieszył. Jego dziecko pozostawiło po sobie ślad, który przetrwał do dziś. To właśnie w historii i eksploracji jest piękne. To jeden z elementów, jeden z tych małych trybów, które napędzają do dalszych poszukiwań. Zostańcie z nami. Kochamy historię tak jak wy. Jeżeli martwiliście się, że nie będzie nic o broni pancernej, to już spokojnie. Dla tych, którzy wytrwali do końca, mamy jeszcze coś krótkiego, ale smacznego, prosto sprzed czołgowni.
Jako że szykuje się nowa odsłona działa szturmowego Sturmgeschütz trzy G, chciałbym dzisiaj opowiedzieć Wam troszeczkę o kamuflażach stosowanych na frontach drugiej wojny światowej przez armię niemiecką. Co ciekawe, również na naszych pojazdach zastosowaliśmy barwna, kamuflaż trójbarwny, stosując barwę Dunkelgelb jako podstawę, zielony i brązowy. Miks tych dwóch kolorów wygląda bardzo efektownie, jednakże myślę, że nie był do końca tak często stosowany w okresie drugiej wojny światowej. Jednak przeważającą barwą stosowaną na tych pojazdach, w mojej opinii, był kolor zielony. Tak jak widzimy na tych ekranach oddziała szturmowego Sturmgeschütz trzy, mamy tu różne odcienie koloru zielonego, który nałożony był na barwę Dunkelgelb. Również na tamtym ekranie dominującym kolorem, jedynym poza Dunkelgelb podkładem, jest kolor zielony. Również na tym widzimy kolor zielony, tak więc na każdym z tych ekranów dominującą barwą jest kolor, dominującą barwą kamuflażową jest kolor zielony. Tak więc w mojej opinii na Europejskim Teatrze Działań, gdzie jednak barwa, barwa dróg, gruntu była w przeważającej części żółta, szutrowa, piaskowa, a roślinność zielona, w okresie letnim przynajmniej stosowano, wiosenno-letnim i wczesnojesiennym stosowano właśnie kamuflaż w kolorze zielonym dwubarwny. Myślę, że kolor brązowy był raczej kolorem rzadziej stosowanym, bądź też ma nakładanym w okresie późnojesiennym bądź zimowym.
Wsparcia projektowi filmowemu Tank Hunter udzielili nasi patroni, wśród nich Łukasz Buczko, Daniel Budzisz, Tomasz Grącki, Patryk Pogorzelec. Wszystkim naszym patronom serdecznie dziękujemy.